Witajcie, użytkownicy. Dzisiaj zaprezentujemy Wam, jak działają indywidualne szablony w naszej aplikacji. Na początek musimy przejść do zakładki Twój katalog. Tam zobaczycie grafiki, które dla Was przygotowaliśmy. Wybierzcie tę, która jest Wam aktualnie potrzebna. Po przejściu do kreatora, po prawej stronie możemy edytować zawartość obrazu, wybrać zdjęcie zawodnika, zmienić datę, godzinę i miejsce wydarzenia. Ok, wybierzmy zawodnika, który będzie na naszej zapowiedzi. Teraz pora oznajmić światu, gdzie i z kim gramy. Domyślnie ustawiono nas jako gospodarza meczu, ale tym razem gramy na wyjeździe, więc zmieniamy herby miejscami. Pora pobrać naszą grafikę. Klikamy zapisz i tyle. Teraz dodajemy ją na Facebooka, Instagrama czy po prostu drukujemy. Dziękujemy za uwagę i pamiętajcie, wygląd ma znaczenie.